W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak strefa banków w Europie tonie, a także przejdziemy przez wiadomości Fear and Greed 50. Ekonomia Ameryki może cofnąć się o 40%, a także parę wiadomości z Polski, w tym jak naganiamy wszystkich na obligacje oszczędnościowe, czyli pieniądze rząd musi skądś zabrać. I kolejne absurdy, maseczka z bez atestu nie podejdziesz na egzamin. Więc jak myślisz, że zainteresują Ciebie te informacje, które może Ciebie nie dotyczą, zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto i zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem. Nie powinno być traktowane jako porada inwestycyjna. Bitcoin. Dzisiaj właśnie dałem taki odcinek na Telegramie, szybki, jak sobie radzić na przykład z teraźniejszym trendem, w ogóle co się stanie, jeżeli w tej chwili wejdziemy na Bitcoina i jak w ogóle sobie z tym poradzić, no bo teraz każdy tutaj trąbi, że pójdzie w bok, pójdzie w górę, pójdzie do dołu, pójdzie tu, no i w sumie nie wiadomo, co robimy, prawda? Więc jest taka technika tradowania, nazywa się Inside Bar i jest to po prostu psychologiczne podejście, że nie jest powiedziane, co się teraz stanie, gdyż to świeca niezgody, tu widzicie. Co prawda jest to tygodniowa świeca, ale jest to poniedziałek, więc reprezentuje ona dniówkę. Okay? Jeżeli dodam to, to widzicie, jest bardzo podobna. Więc w tej chwili zobaczcie, cały czas szliśmy tygodniowo do góry. Szliśmy, tutaj była taka niezgoda, wybiliśmy ją górą i teraz mamy kolejny taki przystanek. Te przystanki są bardzo dobre do wejścia. To jest właśnie tak zwany inside bar trading. No i tak jak popisałem, zawsze trzeba sobie postawić tutaj właśnie price box. Ok? No i w zależności od tego, którą stroną cena wyjdzie, wtedy jest większe prawdopodobieństwo kontynuacji tego trendu. W tej chwili trend jest dodatni, wzrostowy, więc wyjście górą będzie świadczyło o tym, że jest jeszcze większe prawdopodobieństwo tego właśnie wyjścia, że trend będzie kontynuowany. Jeżeli wyjście dołem, no to prawdopodobnie możemy dotrzeć tutaj do swing testu jakiegoś, poprzedniego tak zwanego supportu, poprzedniego oporu, który jest teraz supportem, gdzieś mniej więcej na tej granicy. Zobaczcie, ile jest tutaj touchy. Jak sobie tutaj byśmy przeszli tą linią, Patrzcie mniej więcej tutaj. I do tego momentu, czyli 8150, mogło być cofnięcie tej ceny. Okay? Ale taki ruch na tygodniówce dużo nas ominie. Zobaczcie, ten wick zaczyna się tutaj od 9400 do prawie 10 tysięcy, więc jest to 600 dolarów. Można by było jakoś to wykorzystać. Mało tego, price box technicznie trzeba było zaznaczyć, powiedzmy, od tego momentu, poprzednią świecę i tą. Więc jest to ruch od 1000, no, od 8100 powiedzmy do prawie 10 tysięcy, to już jest 2000. Dużo okazji może uciec, prawda? Więc dobrym sposobem byłoby zoomowanie tego. I zobaczmy, tutaj w tej świecy tygodniowej, o tu, zobaczcie, ile się teraz dzieje i w tej tutaj poprzedniej. To jest właśnie tutaj, co się dzieje. Całe właśnie 7 dni. No i tutaj już łatwiej coś wyznaczyć. Już tutaj widzimy, zobaczcie co. Widzimy na przykład wzrastający trójkąt o równej podstawie, prawda? I tutaj już możemy bardziej wyznaczyć nasz ruch. Jeżeli na przykład moglibyśmy tutaj zaznaczyć price box, no to już mamy lepsze pole, prawda? Którą stroną wyjdzie, albo skorzystać w ogóle z tej formacji. No i w tej chwili możemy zrobić jeszcze lepiej. Żeby obserwować to na dniówce i zrobić sobie dobrą pozycję, no możemy zoomować do 4-godzinowej w osi czasu. No i tutaj mamy już w ogóle lepszą pozycję, prawda? Widzimy więcej, co się dzieje. Możemy sobie zaznaczyć price tutaj. Jeżeli teraz cena wyjdzie górą, to już mamy lepszy atak. Dodatkowo zobaczcie, co nam się uformowało. Cup and handle, ok? I możemy tutaj coś zrobić. Handle to niekoniecznie musi być takie zakręcone coś. Handle może też być taka filiżanka na przykład. Często spotykana w kafejkach. Zobaczcie. Ładnie wygląda, prawda? Jeszcze tutaj obrysujemy. O, proszę bardzo. Piękna. Zobaczycie, piękna filiżanka. No i w tej chwili tutaj ten wzrastający trójkąt świadczy o tym, że można się to wypełnić. Jednak ta filiżanka, pamiętajcie, dopiero zostanie potwierdzona, jak wypali. Okay? Wszystko inne jest teoretyczne. No i dobrze, i teraz widzimy tutaj, że mamy właśnie ten zbliżony trójkąt, tak? Znaczy zbliżone pole działania. W tym price boxie, jeżeli cena wyjdzie górą, to będzie ogromne prawdopodobieństwo pójścia do góry. Jeżeli dołem, no to musimy przygotować się na spadki lub na korektę może tego punktu tutaj 9100. No zobaczymy. Także co się dzieje tutaj, żeby już można było na przykład dobrze wejść? Ponownie możemy sobie zrobić pozycję już w tej chwili, sygnał na wejście i zoomować tutaj do godzinówki, czyli te parę świec 4-godzinowych jest tutaj rozbite. No i zobaczcie, mniej więcej tak to w tej chwili tutaj wygląda. Mamy tutaj tą długą tutaj tą krzywą i w tej chwili tutaj moglibyśmy wejść, zobaczcie, tu mieliśmy taki trójkąt, który już został przełamany, nie wypaliła ta formacja. Tu tak samo. I w tej chwili mamy Tutaj też to wyrzucimy na chwileczkę. I w tej chwili nadal mamy ten wzrastający trójkąt. Tu mamy tą korektę taką oryginalną, która już powiedzmy musielibyśmy ją przedłużyć. I jakby jest teraz retestowana, co tym samym wpływa na ściśnięcie tutaj i breakout. Jeżeli włączymy sobie średnie, no to możemy zobaczyć, że na godzinówce mamy support 50, 55, a na czwórce mamy tutaj w support 20 także, tak? No i w tej chwili, jeżeli sobie przełączymy z powrotem na tą godzinówkę, to z tego trójkąta, momencik, z tego trójkąta tutaj widzimy, że ten mały trójkąt może nam wyjść tutaj górą. Wtedy wchodzimy w ten duży trójkąt i tak właśnie budujemy pozycję do wyjścia na górę. No i teraz zmierzmy sobie, ile mógłby być ten target z tego tutaj wyłamania takiego prostego. To jest jeszcze dalej pewnie. No powiedzmy gdzieś tutaj. No powiedzmy tutaj, tak żeby nie przeginać. A taki pierwszy target wynosiłby coś około 12 tysięcy. I tak właśnie trzeba robić. I jeżeli tradujecie sobie podczas dnia, to waszą taką dużą osią jest ta godzinówka, natomiast półgodzinówka to taka 15-minutówka to taka position trading, a wejście, czyli sygnał, entry, trigger point, to jest piątka. No i wtedy możecie tutaj te małe ruchy robić. Oczywiście nie nastawiajcie się, że nagle celniecie i poleci strzała do góry, a wy złapiecie dołek. To jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne, więcej razy się sparzycie, niż to dostaniecie. Ale tutaj już można właśnie wchodzić. Więc takie setupy daję na Telegramie, jeżeli kogoś interesuje. W tym momencie właśnie tu jest taki setup. Ok? Jeszcze zobaczymy sobie tylko na Bitcoina dominację. I w tej chwili zobaczcie, za każdym razem spadał, spadał. No i teraz zobaczymy, czy będzie nadal tutaj ten spadek. Ja tylko włączę tutaj te osie. O. I tutaj mieliśmy spadek, spadek i zobaczymy, czy teraz będzie spadek, czy po prostu jest retest. Zobaczcie, tego tutaj double topu. Pamiętajcie, że double top, o, zaczyna się odtąd. Tu jesteśmy na tym suporcie, jest piękny tutaj spadek i teraz być może właśnie włamiemy się do góry. Jeżeli włamiemy się do góry Bitcoinem, wszelkie pary bitcoinowe spadną do dołu, a bitcoina dominacja będzie leciała do góry. To się dzieje dlatego, że nadal jest ten hype po halvingu i bardziej bitcoina kupują instytucje. Nikt nie kupuje, nie wiem, jakiegoś ZeroX, Monero czy czegoś tam z instytucji, z jakichś banków, gdyż każdy po prostu ładuje się w jedną i główną walutę, bitcoina, a później w Ethereum. Więc te dwie waluty raczej są obstawione, a nikt nie będzie tam ładował się w Ripple czy jakiegoś, nie wiem, Bitcoin Casha czy coś takiego altowego, nieznanego. Ok? Więc na tym to wygląda. Dobrze, przejdźmy do złota. Złoto dzisiaj troszeczkę nam To jest ratio, sorry. Srebro nadal rośnie, gdyż jego ratio spada tutaj, te ratio z opłacalności złota do srebra, więc w tej chwili widzę, że może spaść do 95. O. Gdyż mam tutaj pierwszy taki test. Ten test tutaj na 100 jest, ale nie wiem, czy on wytrzyma. Zobaczymy. Jeśli chodzi o złoto, to w tej chwili weszliśmy w tą ogromną tutaj, zobaczcie, strefę zrzutu. Spójrzcie, ja tutaj ją tylko pokażę. O, za każdym razem to jest ogromny taki supply zone, więc zobaczymy, jak to będzie przebiegało. Na razie chciałbym, żebyśmy się tutaj skondensowali. Nabrała się ta tygodniówka, to już jest nabrana. To pewnie cykl pochodzi z piątki, tak. Piątka teraz się tutaj wyprofiluje i pewnie będzie atak z powrotem. Srebro. Srebro doszło do swojej góry. Jeśli włączymy sobie tutaj, o. I w tej chwili balansuje właśnie nad tutaj tym wolumenem transakcyjnym. Więc teraz pewnie srebro już się trochę wyczerpało i na 5-godzinówce, i na dniówce. No na tygodniówce jest lekko, lekko, więc w tej chwili nie widzę, żeby srebro mogło iść dalej, a właściwie może zretestować tutaj właśnie do tej granicy nawet 16,5, co by było dosyć zdrowe, ale nie musi. Nie musi, może tutaj w tym range'u być cały czas 17. Jakby utrzymało się przez jakiś okres czasu, to wtedy ma szansę znowu zawojować ten górny tutaj próg 17 800, a później 19. Platyna też do góry, jeszcze ma dużo energii, żeby pójść do góry. Będzie takim progiem 885, podejrzewam, do zamknięcia. Nie, to była, tak, a to jest Pallad. Pallad wybił się tutaj, tak jak mówiłem, kupno breakoutu na 1940 wcześniej. Pierwszy próg pokonany i zobaczcie, tu nie ma w ogóle wolumenu, więc Pallad nadal ma drogę otwartą tutaj na dniówce. Na tygodniówce ma jeszcze lepszą energię i cykl też jest piękny. Prawdopodobnie Pallad w tej chwili może lekko tutaj zretestować nam, bo ta piątka tutaj zakręca, ma mało energii, ale ogólnie myślę, że 2200 lub 2400 jest w niedalekiej przyszłości. Niedaleka przyszłość, o, myślę, że nie wiem, w tym miesiącu, może w połowie kolejnego. I jeszcze tylko sobie przejdźmy szybko przez waluty, które są w parach dolarowych. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash nie przebił się niestety, poszedł dołem z tej formacji, więc w tej chwili wchodzimy tutaj w taki range i mógłbym tutaj zrobić coś takiego.
O, proszę bardzo. I wydłużyć ten trójkąt, czyli mniej więcej ten trójkąt zawsze pęka w około 60-70% długości, więc podejrzewam, że gdzieś tutaj dopiero pęknie. Więc teraz mogło być nawet dobre, agresywne wejście, kupno. Tutaj to się nie liczy, tutaj bardziej. I zobaczcie, ładnie wtedy spływa nam tutaj po tym wolumenie. Jeszcze sobie tylko włączymy średnie, zobaczymy, gdzie jesteśmy. Pięknie, jest support dwusetki, silny support. Myślę, że nie przebije tego do dołu, raczej tu będą dobre teraz wejścia, a ten breakout będzie gdzieś tutaj, tym samym cel zostanie przesunięty gdzieś tutaj. Bitcoin SV. Podobnie, tak samo jak tamten Bitcoin, też dłuższe przejście i też, o proszę bardzo, tak samo i tak samo. Też przejście będzie gdzieś na takiej długości i breakout będzie gdzieś w tym miejscu już niedługo. Zobaczcie, supporty dwusetki, więc można było agresywne wejście zrobić. Target to jakieś 280. Oczywiście wszystko mogę dać na Telegram, niech tylko dajcie mi tam komentarz na Telegramie. Dash. No Dash idzie też tak samo bokiem. Podejrzewam, że energia jest bardzo wysoka. No taka dosyć. Więc Dash niestety opadł z tego tutaj oporu. No i w tej chwili nie widzę na razie tego Dasha, że on musi troszeczkę coś jeszcze pokazać. Tu tak, taki rounding jest. No ja bym na razie sobie go darował. EOS. EOS podobnie jak Dash, na razie bym sobie darował. Ethereum. Ethereum podobnie jak Bitcoin wchodzi w tą, zobaczcie, w ten próg. Właściwie to tutaj jest dobry właśnie, o tutaj jest to przejście, zobaczcie, ile touchy. Ja to przesunę, żeby to był ten swing dobrze widać. O, proszę bardzo, tu jest jeden touch, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jest to bardzo taki właśnie punkt. Jeżeli go przebijemy, to Ethereum będzie szło na 319, 320. I jeszcze Litecoin. Ktoś prosił o Litecoina dzisiaj. Litecoin nieciekawo, musi wejść pierw po tym suporcie. Na razie idzie, żeby wyłamać tą tutaj prostą na 46,80. Tu ma dużo oporów. Dopóki nie będzie breakoutu, ja w Litecoina się nie pcham. No i Ripple Army. No i Ripple. Ripple idzie w tym korytarzu tutaj, zobaczcie, no na razie się dobrze tutaj wykaraskał, ale w tej chwili jest pod ogromnym tutaj wypad z tego supportu. Teraz to jest supply zone, czyli cena będzie spychana w dół. Dopóki Ripple nie przebije 21,4, ja dużych sum bym tutaj nie ładował. I tyle, jeśli chodzi na razie o te waluty. Tutaj jest Ethereum jeszcze. Zobaczcie, Ethereum wchodzi tutaj po tym trójkącie.
O, widzicie, tutaj tym, który się formuje, więc dla Ethereum BTC być może target będzie 0.0, prawie 2,5, ale to jest bardzo zależne od Bitcoina. Zauważcie, że zawsze jak Bitcoin maleje, no to Ethereum rośnie. To już też pokazywałem, mogę jeszcze pokazać jeszcze raz. O, oczywiście nie wiem czemu. Zawsze tak się dzieje, jak to pokazuję. Wyłączę może te rzeczy. Nie rozumiem, może wezmę drugi. Nie. Nie wiem czemu, często jest tak właśnie, że nie wychodzi ta formacja tutaj. Nie wiadomo, dlaczego się tak dzieje. Nie wiem, czy jest to spowodowane dwoma indykatorami, czy czymś, ale nie mogę włączyć tutaj właśnie Bitcoina, jeśli chodzi o BTC, USD. O, udało się. I zobaczcie, za każdym razem, gdy Bitcoin rośnie, Ethereum maleje. Gdy Bitcoin spada, o tutaj, Ethereum rośnie. Bitcoin spada, Ethereum dalej rosło. Bitcoin wzrósł, zobaczcie, jak Ethereum spadło. Więc w tej chwili Ethereum dla mnie do Bitcoina jest bardzo ryzykowne, gdyż zależy bardzo od tego. Podobnie z linkiem też. Link USD rośnie zobaczcie, wraz z Bitcoinem, link BTC odwrotnie. Bitcoin do góry, link spada. Więc tyle, jeśli chodzi o kryptowaluty. Robert Kiyosaki powiedział właśnie, że ekonomia umiera, Fed jest inkompetentny, nie jest kompetentny i następny bailout, wyciągnięcie będzie kosztowało tryliony w emeryturach, gdyż emerytury w tej chwili są zagrożone, bo ta giełda i to wszystko jest na skraju po prostu nie wiadomo czego. Zobaczcie, Warren Buffett wypłacił wszystko, sprzedał swoje akcje i ma chyba półtora, nie, 7,5 biliona czy coś takiego w gotówce. Czeka na boku, na inwestycje i właściwie nie wie, co zrobić. No bo jest teraz niespotykane coś, co dzieje się na giełdzie. Mówi, że on nie kupuje w tej chwili nic na giełdzie, ponieważ jest wszystko przewartościowane. Zwykle w takiej recesji ceny spadają, jednak teraz Fed wszystko skupuje, więc jego taktyka już nie działa, bo wszystko, co było przewartościowane, nagle nadal jest skupowane przez Fed, więc on nie może kupić, bo jest już zbyt duże ryzyko. I tym samym Fed drukuje wszystko i widać, jak ci starzy inwestorzy się gubią. No i teraz zobaczcie, jaka strefa się tworzy do inwestycji, w której nadal jest mała cena, wszystko jest tanie, a możliwy wzrost jest kilkunastokrotny. Takie coś się nie powtórzy przez kolejne 30 do 50 lat.
Jaki to jest asset? Oczywiście Bitcoin. Porównajmy sobie jeszcze tutaj do banków w Eurolandzie. Zobaczcie, jak spadają. Cały czas, cały czas, cały czas. Mamy 2020, jesteśmy na dnie. Czy myślicie, że ten system jeszcze jest do utrzymania, że ten system dobrze pracuje? Jeżeli spada on od 2009 roku, od kryzysu, spada non-stop, non-stop, non-stop i jak nisko upadnie? Na zero, że będziemy, nie wiem, w banku gotować albo, nie wiem, garnki będziemy tam przynosić? To już tutaj jest jeden wielki śmietnik. Dziwię się tylko, że ludzie, którzy pracują w sektorze bankowym, na przykład dużo tak zwanych naganiaczy kredytowych, co pracują, nawet po prostu ludzi, którzy pracują w bankach, jak wchodzicie i ktoś was obsługuje, nie mają pojęcia, co tak naprawdę dzieje się w tym sektorze bankowym, gdyż z tego, co wiem, na ich zebraniach nic nie jest im przekazywane. Zero. A oni się tym nie interesują. Myślą nadal, że pewne jak w banku znaczy pewne jak w banku. A to już niestety nieprawda. Fear and Greed Index, zobaczcie, 50. Ludzie nadal chciwi, wszystko rośnie, więc dlatego tą formację, co wam pokazałem na Bitcoinie, może ona właśnie dobić do tych 15 tysięcy. Tutaj ktoś pytał się, jak ja w ogóle te 15 tysięcy, skąd ja to w ogóle wziąłem? Co to za bzdury? Bzdury bzdurami, ale mam tu gdzieś właśnie Cup and Handle rozpisany. O, proszę bardzo. Mamy dwie formacje Cup and Handle, taką niebieską, tylko to wyłączę, niebieską i tą ogromną, zobaczcie, tak jak Godzilla. I mamy dwie targety, ta Godzilla ogromna to jest 15 tysięcy, ten mniejszy to około 12 tysięcy, w zależności od tego, w jakim poziomie się przebijemy. No i w tej chwili, jeżeli wydrukujemy troszeczkę wyższy, to zobaczcie, tu mieliśmy niższy dołek, lower low, tu mieliśmy lower high, tu mieliśmy w porównaniu do tego oczywiście lower high, tu mieliśmy znowu lower low, tu mieliśmy higher high, czyli ten szczyt wyższy od tego poprzedniego, tu niestety niższy dołek, czyli lower low, ponownie lower high, czyli niższy szczyt, widzicie, i higher low, to co mówiłem wcześniej z znakiem zapytania. Więc ten trend jest teraz wzrostowy. Zobaczcie, jakbyśmy połączyli tutaj te linie. O, i teraz, czy będzie to właśnie przecięcie? Wtedy zobaczymy, wtedy już będzie strzał do góry. Jeżeli przetniemy te 10 tysięcy, zobaczycie, jak uruchomią się boty i zakupowicze. To będzie wtedy strzał. I tutaj jeszcze właśnie, że ekonomia w USA, czyli ich produkt krajowy brutto, mógłby być zanurkować o 40% w dół. Ktoś powie, o dobrze Stanom Zjednoczonym. No właśnie niekoniecznie. Zobaczcie, tu miały 2,9, 2,3, 4,8 w pierwszym kwartale 2020 i tu mamy to, co już mówiłem. Drugi kwartał 2020. Stany dają predykcję minus 40. Jeżeli w Stanach jest minus 40, to są to największą gospodarką, to wyleje się to wszystko na inne kraje, na wszystkie inne kraje. W tej chwili dużo moich znajomych tutaj pracuje w fabrykach medycznych, które właśnie są, no, Z firmami córkami ze Stanów Zjednoczonych i te firmy już zaczynają dawać holidaye niektórym osobom albo pracują na takich zmianach, powiedzmy tydzień jedna osoba, tydzień druga, bo już jest produkcja mniejsza, mniejsze zamówienia są w Stanach Zjednoczonych. Więc jeżeli takie coś walnie, no to będzie, tak jak mówiłem, reflux na ulicy i po prostu ta osoba, która myślała, że wszystko będzie w porządku, ok, nagle zrobi jej się tutaj ten reflux i puści po prostu pawia. I ten paw będzie bardzo, bardzo długi, bo zaleje dużo rzeczy, dużo będzie bezrobotnych i wszystkich innych ludzi. I właśnie dlatego mówię, że pamiętajcie, że to wszystko się wokół was dzieje i ci ludzie, którzy nadal reagują, że Polacy nic się nie stało, to jest kredytowy sen. Poczekajcie tylko, że jak się ktoś obudzi z tego snu. Proszę bardzo, bardzo mocny wzrost na GPW. Amerykanie dali sygnał. No i spójrzcie. Tu mamy sygnał. Minus 40%, ok. Kolejne długi, sektor bankowy spada, a tutaj, że wszystko jest w porządku, że GPW startuje do góry. Jest, to kurde, bzdury. Zamożni ruszyli po obligacje oszczędnościowe. Pamiętacie, jak parę dni temu Kaczyński dał taki chyba artykuł, to znaczy Kaczyński, ktoś tam dał Kaczyńskim, że Kaczyński zabierze wszystkie pieniądze oszczędności? Tak właśnie Kaczyński to zabiera. Takie artykuły, zamożni ruszyli po obligacje oszczędnościowe. Jak zamożni ruszają po obligacje? Przecież obligacje są w tej chwili na, nie wiem, jakim procencie, czy już zerowym, czy ujemnym, czy już w ogóle czegokolwiek, ale jak mogą zamożni uderzać w coś takiego? To jest artykuł, który pokazuje, że jest dużo właśnie tych lokat, którzy ludzie pokupowali jeszcze wcześniej, przed kryzysem, ok? I teraz już ludzie nie ładują w te lokaty nic, bo nie wiedzą, co zrobić z tymi pieniędzmi. I te lokaty są tutaj i próbują namawiać jeszcze tych innych ludzi, którzy mają kasę teraz w skarpetach, co powypłacali, żeby zatankować, ponieważ rząd musi sprzedawać obligacje skarbowe z obligacji Skarbu Państwa, żeby mieć na tą tarczę i na kredyt z Europejskiego Banku. To się przecież nie bierze z powietrza. Ładnie naganianie, ale to tylko możecie powiedzieć wtedy, jeżeli będziecie używać potwierdzenia show me the chart and I'm gonna tell you the news. No i kolejny absurd, proszę bardzo, proszę bardzo, maseczka bez atestu, katar, kaszel i po egzaminie na prawko. Nie wiem, w żadnym innym kraju nie ma czegoś takiego. Tutaj w Polsce będzie poprzez ten właśnie wirus będą po prostu już astronomicznie chore sytuacje, w którym, nie wiem, niedługo będzie tak, że egzaminator będzie jechał w samochodzie obok, albo tylko z ekranem monitora, no bo przecież nie będzie dystansu dwóch osób, 2 metrów, więc to już jest takie, no zobaczymy, co jeszcze te absurdy przyniosą, ale Nie wiem. Witajcie właśnie w tych realiach. Więc jeżeli podobał się odcinek, zasubskrybujcie, poszerujcie go na Facebooku, to nic was nie kosztuje, ma potencjalną wartość dla mnie. Zapraszam na odcinki wideo, w zakładce wideo Szybki Start, jeżeli nadal nie umiecie w ogóle poruszać się po giełdzie, nie umiecie czytać wykresów i pozwalacie, żeby każdy robił was bambuko, a głównym dostarczycielem wiadomości o ruchach, co się dzieje wokół was, jest na przykład, nie wiem, telewizja lub jakieś takie serwisy internetowe, no to polecam tą serię Szybki Start od razu po zobaczeniu tej serii parę razy. Pamiętajcie, musicie obejrzeć parę razy, bo łeb nie załapie tak od razu. To wtedy już będziecie widzieć prosto bardzo, jak można wyznaczyć trend. Jeżeli coś spada i nie widać supportu, to znaczy, że spada dalej i nie ma co mówić, że jest super glanc, jak wykres pokazuje, że jest bieda. A druga sprawa, już nie będziecie wtedy uderzać w FOMO, czyli Fear of Missing Out, że coś idzie do góry, a wy się ładujecie, tak jak to było teraz właśnie z mieszkaniami już od 2018 roku, gdzie dynamika produkcji spadała od 2018, natomiast ludzie cały czas ładowali się w mieszkania i wmawiali sobie, że tak, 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 tak będzie. Dałem tam odcinek też właśnie fazy cyklu i on opisuje dokładnie to, co działo się ostatnio na polskim rynku. Pamiętajcie, FOMO to jest Fear of Missing Out. Jest to naukowo udowodniony syndrom, że jeżeli nie ma was w czymś, co rośnie do góry, coś, co po prostu jest most wanted, to zrobicie wszystko, ok? Wejdziecie nawet, wyobraźcie sobie, że jest tutaj impreza koło was domu, to ich sąsiad was nie zaprosił, to po prostu, nie wiem, weźmiecie i wejdziecie oknem, włamiecie się przez dach, aby tylko wejść tutaj na tą imprezę, aby tylko nie było za późno, ok? I tak właśnie polega na tym FOMO. Niestety FOMO bardzo szybko się kończy, ten paraboliczny wzrost, i później jest FUD, czyli Fear, Uncertainty, Doubt, czyli strach, niepewność i powątpiewanie. I cena leci w dół. I taki mamy cykl znowu i ponownie, ok? Więc na razie trzymajcie się, dołączcie też do Telegrama. Jeszcze nigdy nie mieliście okazji podnieść rękawicy za darmo. Na razie.